Cześć wszystkim, to znowu ja, BUVER, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy Metro dwa tysiące trzydzieści trzy.
Станцию снова атакуют. Пойдем, юноша. Защитникам может понадобиться помощь.
Jak już tu jesteście, życzę wam wszystkim wszystkiego najlepszego w nowym roku, a my gramy w Metro jeszcze raz. Powtarzam. Co to się dzieje?
Очередная атака.
Да. Они прорвали внешнюю оборону. Тут все, кто выжил. Не надеюсь уже дожить до завтра.
Momencik. Ja sobie chyba muszę delikatnie grafikę zmniejszyć. Okej. Z tego względu, że trochę mam wrażenie, że przycina, ale nie wiem, czy to jest
Откуда ползут чудовища?
Как обычно.
wina gry. Wydaje mi się, że wina gry.
Из левого туннеля. И из перехода тоже. Мы отправили туда группу саперов, но они не вернулись. И взрыва не было. А больше нам некого послать.
Ты хочешь изменить судьбу своей станции, да, Артем? А с этой станцией судьба еще более безжалостна. Мы должны помочь.
Mm.
Найди останки саперной группы. У них должна быть взрывчатка. Зайди в левый тоннель, так далеко, как сможешь. Установи мину и беги назад.
Myślisz, że sobie stary poradzę sam?
Что касается перехода, его уже пытались обрушить, но упыри, похоже, прорыли себе путь. Там где-то есть гермоворота. Постарайся закрыть их или взорвать. Я останусь с уцелевшими. Если тварей окажется слишком много, замани их на наши позиции.
Eee, moment, jak się czytało wiadomości, bo zapomniałem. Tu mamy mapę. Dobra, to nam niepotrzebne. Zapomniałem, czym się to robiło. Tak, chwila. Poczekajcie chwilkę, dajcie mi sekundkę. O kurde, coś ich żem rzucił. Dobra.
Что происходит?
Tak, jestem deklem. No nic, niestety nie pamiętam, jak się używało. What the fuck? Co ja to zwabiłem? No, to zrobiłem na szczęście, w sumie może i dobrze, że tak się stało. Bo później musiałbym pewnie sam walczyć z tymi potworami. Opy, wy jesteście dobrzy koledzy.
Фуфел это, а не место. Сто лет тут простоим, ни одного каравана.
Что происходит?
To sobie poradzimy, nie? Dobra, zerknijmy na mapę. Okej, widzę jakiegoś cienia już, który na mnie leci. E, jakiejś bombę mu użyć, tylko nie wiem jakiej. W sumie zgłupiałem, co ja mam w końcu zrobić. Summa summarum. Kurde, co to jest?
Łatwo powiedzieć. Ja podejrzewam, że muszę chyba podejść jak najszybciej i zniszczyć ten tunel. Tutaj powinien być... O kurde, widzę cienie. Nie wiem, czy to dobrze. Siema, starzy. Jak tam kolacyjka się dzisiaj udała? Wigilia już była, ale no wiecie. Dobra, sprawdźmy mapę w takim razie. Dobra. W sumie to tak idziemy. Muszę ich przeszukać chyba w ogóle wszystkich. Czy nie wiem, czy wszystkich, ale odszukaj martwych żołnierzy i bombę. Znajdź sposób na zamknięcie śluzy. Okej, czyli musimy iść na górę. Okej, dobra. Coś mnie zaraz zeżre! O ty szmatko. Wow, dobra, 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 wracamy. Help me, panowie. Dobra, jak mogę walczyć wręcz, bo zapomniałem. No i co, teraz nic nie wybuchło, nie? Dobra. Ten kurde cycek do mnie biegnie, uwaga. Dobra, próbujemy iść dalej. Czy ja mam jakąś inną broń? Jest dobra. A ta jest chyba lepsza troszkę. Gincie, leszcze. Dobra, sprawdźmy. Ja nie wiem, mamy tak, mamy jakieś granaty z tego co widzę. I noże. Tylko nie wiem do końca, którym się, które używa. Wydaje mi się, że jak nacisnę V, to mamy noże. Wszystko jest takie, wiecie, umowne. Czemu muszę łazić przez te kurde tunele? Pany, znalazłem bombę. Oh my god! Dobra, chyba zdedało, nie? A, dobra, co tu się stanęło się, bo ja się zgu... Coś się zamknęło chyba. Dobra, tam są moi kumple, ale chwila, bo się zgubiłem. Okej, musimy iść jeszcze na prost. Przeszukaj, przeklęta, odszukaj martwych, udaj się do polis. Nie no, bombę jakąś znalazłem, coś ich wybuchło. Sorry za mój głos i za to, w jaki sposób się troszkę wypowiadam.
Chodź tu, kurde. Dobra, bo, bo panowie, muszę się uleczyć. Dobra, jestem coraz bliżej. Jeszcze raz. Wygląda na to, że teraz, tym razem muszę iść w prawo. Tutaj. Ja mam mapę. Nie wiem, to miało na celu mnie coś zabić, czy coś. Kurde, te gówna tu przyleciały. Dobra, znalazłem... Paliwo? Czy to jest detonator z bombą? Eee... Cholera. No co za shit! Jakie one są twarde. Nie mam amunicji. Nie ma tu jeszcze jakichś apteczek? Okej. Kurczę, dobra, ja sobie dziennik. Tu jest dziennik, o to mi chodziło. Uwaga. Han zaprowadził mnie na przeklętą. Jej nazwa nie wzięła się znikąd. Mieszkańcy toczyli nieskończącą się wojnę o przetrwanie. Okej. To tyle? Dobra, sprawdźmy mapkę jeszcze, gdzie musimy wleźć. Jeszcze inne miejsce. Jakie to jest twarde gówno. Troszkę mi zejdzie, zanim ja tam dotrę. O kurde, bym się spalił. Dobra, gościu miał apteczkę, bardzo dobrze. No tu byłem. Dobra, czyli ja tutaj tylko w takim razie się muszę rozejrzeć troszeczkę. Gro, gdzie mnie prowadzisz?
Dalej nie wiem, o co chodzi. Dobra. Przejść teraz na drugą stronę. Bo dalej nie wiem inaczej, co znalazłem, a czego nie znalazłem. Kurde. What is here? Musimy iść w drugą stronę. Tu coś ich leży. Jeszcze? Serio? Chcesz, żebym ja tu wlazł? No ale dobra. Zobaczymy. Oh my god. Nie masz, nie możesz czymś innym rzucać? Giń. Udało się to zrobić. Okej. Te noże są całkiem spoko. Tylko ile razy ja mogę je rzucać? Raz? O ty szmatko. Ile to sz... O, urwij mu łeb. No fajnie. Ła, dobra, wiemy stąd, pany. Niestety nie jestem godny z nimi walczyć. Dobra, pany, nie mam amunicji, pomóżcie mi, proszę. Help me. Ej, mam makacza jeszcze, o kurde.
Okej, dobra, tu mogę walczyć wręcz z nimi. Się dowiedziałem. Niestety straciłem całą amunicję i ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Idę na solo w takim razie. Tu sporo noży zostawiłem, tym, który, którymi rzucałem. Chodźcie. No dobra, dam radę się z tego wyleczyć, czy nie bardzo? Muszę użyć apteczki, której nie mam, niestety. No dobra, bawmy się. Jakie skurczybyki? Dobra, ja się w to nie bawię. Muszę to skończyć, kurde, teraz, bo jak nie teraz, to kiedy? Ja nie będę łaził w tej we w te. Spierdykać dziady, oddawać moje noże. Proszę mnie puścić, oddać moje noże. Gdzie są bomby, kurde? O, tak? I kabum. A teraz się pierdzielcie. Jakbym wiedział, że to tak trzeba zrobić, to już bym to dawno zrobił. A nie stracił kupę amunicji. Run, Forrest, run! O, chyba eksplodowało. Panowie, pomóż mi, stary.
Большая битва за маленькую станцию выиграна. Дальше я не пойду. Я нужен здесь. Тоннели обрушились. Если ты все еще собираешься в полис, тебе придется идти в обход. Отсюда тебе дорога прямо до Кузнецкого моста. А потом придется идти через станции, принадлежащие или красным, или фашистам. Пойдем.
No dobra, stary, wszystko fajnie.
Кузнецкий мост — независимая станция.
Tylko nie mam kasy.
На ней у тебя не возникнет сложностей.
E, bro, amunicji.
Другое дело коммунисты. Они там строят прекрасный новый мир, но старыми методами. Все прелести государства строгого режима налицо. На Кузнецком мосту разыщи моего знакомого, Андрея, мастера. Скажи, что от меня. Он тебе поможет.
Mówisz, że mi pomoże. Stary, chciałbym, żebyś mógł Ze mną iść cały czas, bo teraz by mi się przydała jakaś ostra amunicja. Kupę szczęścia. Co to jest? Kurde, kogoś tu zdrowo powaliło.
Храм надежды.
Świątynia nadziei.
Даже в нынешние времена
Ale sprawdźmy jeszcze, co tu było napisane. O kurczę, nie. Dalej nie wiem. Niby coś się napisało, ale się nie napisało, dobra.
мы не можем избавиться от вещей, которые делают нас людьми.
Zobaczcie, ile jest tych. A ktoś tu musiał być w takim razie. Jezu, aż mi ciary przechodziły, ale nie wiem z jakiego powodu. O, amunicja. O, yeah. Gaś to, chłopie, szkody tego zapałki. Kolego, to żeś dobrze wymyślił. Fajnie, że amunicja, tylko nie do tego, co trzeba.
Вот и все. Забирайся.
Jesteś tego pewny? Bo ja nie do końca.
Помни, все зависит от тебя и только от тебя. До встречи, Артем. И удачи тебе.
Кузнецкий мост был необычной станцией.
Na stacji Arsenał wyprodukowano większość broni w metrze.
Он весь состоял из мастерских.
Powyżej mieściła się fabryka broni.
Тут собирали большую часть оружия, обращавшегося в метро.
Gdy spadały atomówki, wielu pracowników osiedliło się właśnie tutaj. Szukałem Andrzeja Kowala, lecz to on mnie znalazł pierwszy.
Я искал Андрея Мастера.
Mam nadzieję, że będziemy, ludziska, w miejscu, w którym będę mógł kupić trochę amunicji.
Нашел.
No i coś tam świeci, czyli jakiś człowiek tu... A nie, to instalacja elektryczna. O kurde, czacha to na pewno nie wróży za dobrze. Teraz to żeś narobił. Dziennik. Arsenał. No i nic w sumie tutaj nie zebraliśmy nowego. Chyba że czytam nieco co trzeba. Ludziska, mam nadzieję, że się odcinek podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapce, łapki w górę i subskrypcji na moim kanale. Mega mnie to motywuje. Życzę wam jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku. My się żegnamy, więc peace out. Cześć.